Cześć, tu MacGuffin. Rząd przewiózł dwa tysiące osób na pustynię, aby przeprowadzić straszny eksperyment. Dzisiaj pokażę wam miniserial z gatunku thrillera dramatycznego z dwa tysiące dziewiątego roku pod tytułem Uwięziony. Uwaga, spoilery. Pilnujcie się. Mike odzyskuje przytomność gdzieś na pustyni i nie może zrozumieć, jak się tu znalazł. Chłopak rozgląda się dookoła i widzi, jak niedaleko od niego grupa uzbrojonych ludzi goni starca. Widząc, że starzec spotyka się i upada, Mike bierze go na plecy i ukrywa w jaskini. Jednak nie udaje mu się dowiedzieć od uciekiniera, co się dzieje i gdzie się znajdują. Jedynie co udaje mu się powiedzieć uciekinierowi przed zamknięciem na zawsze oczu, to, że musi skontaktować się z numerem pięćset pięćdziesiąt cztery i poinformować, że udało mu się uciec. Mike nie rozumie niczego tego, co powiedział starzec, ale czekając aż pościg minie, robi mogiłę pod drzewem i kieruje się w stronę, z której przybyli ludzie. Nocą Mike dociera do dziwnego miejsca, wioski z identycznymi domkami i prostymi ulicami. Nagle zauważa taksówkę i w nadziei, że samochód zawiezie go z powrotem do Nowego Jorku, dosłownie od razu staje się jasne, że nadzieja się nie spełni. Taksówkarz śmieje się z prośby pasażera i wyjaśnia, że nikt nie zawiezie go poza granicę osiedla, które notabene nie ma ani dworca, ani lotniska. Mike wyskakuje z samochodu i biegnie do baru, który zauważył na końcu jednej z ulic. Tam zauważa dziewczynę, która patrzy na niego intensywnie i prosi o pomoc. Jednak nie dostając normalnych odpowiedzi, zauważa pościg. Mike rozumie, że musi natychmiast uciec. Przy wyjściu na niego czeka ten sam taksówkarz, który beztrosko opowiada o swoich problemach rodzinnych i o tym, jak jest zajęty. Mike zauważa jeszcze jedną dziwność. Mówiąc o swoich bliskich, taksówkarz nazywa wszystkich liczbami, a nie imionami. Pomaga mu to przypomnieć słowa starca i prosi go o zawiezienie go do numeru pięćset pięćdziesiąt cztery. Tajemniczą osobą z tym numerem okazuje się być kelnerka przydrożnej kawiarni. Dziewczyna oferuje klientowi wiele dań w kopertach do wyboru, a jak tylko słyszy, że odwiedzający przyszedł do niej z wiadomością od starca, jej nastrój radykalnie się zmienia i daje do zrozumienia, że nie będzie tego dyskutować z nieznajomym. Do kawiarni znów podjeżdżają prześladowcy, a kelnerka pomaga mężczyźnie uciec przez tajne przejście. Jednak jego ucieczka się nie udaje. Mike wpada w ręce starszego mężczyzny w białym garniturze, który nazywa go nie po imieniu, ale cały czas powtarza, że jest numerem szóstym. Szóstka budzi się w szpitalu, a jego lekarzem okazuje się być dziewczyna z klubu, która uśmiechała się do niego i mówi, że chce mu pomóc. Z sali szóstki przenoszą go do gabinetu tego samego mężczyzny w białym garniturze, którego imię to Drugi i który jest liderem tej osady. Ostrzega chłopaka, że nie ma wyjścia z osady, jeśli chce pozostać przy życiu. Powinien się z tym pogodzić. Ukradłszy taksówkę, szóstka próbuje uciec z osady, ale dookoła niego rozpościera się widok na bezkresną pustynię. Zatrzymując się, żeby odpocząć, przypomina sobie swoją ostatnią noc w Nowym Jorku. Opuściwszy pracę, wszedł do kawiarni, gdzie do niego podszedła sympatyczna dziewczyna Lucy Poprosiła o numer telefonu chłopaka, żeby zadzwonić, a ostatecznie umówili się na wieczór. Pielęgniarka przyjeżdża po swojego nowego przyjaciela i znajduje go nieprzytomnego na pustyni. Następnie szóstka wraca z powrotem do osady. Wchodzi do domu starca, którego znalazł na pustyni, i znajduje rysunki znanych statui z Nowego Jorku. tysiąc sto dwanaście. Syn drugiego pyta ojca, dlaczego szóstka tak pewnie twierdzi, że istnieją inne miejsca poza osadą. Na co ojciec zapewnia chłopaka, że są to tylko fantazje człowieka, który nie jest zadowolony z normalnego, spokojnego życia. Kelnerka z kawiarni w końcu odwiedza nieznajomego i opowiada mu, że stary dzielił się z nią swoimi przypuszczeniami, że są więźniami osady i że istnieje naprawdę wiele innych miejsc, do których marzył uciec. Mężczyzna obiecuje jej, że zachowa jej sekret w tajemnicy i zapewni jej bezpieczeństwo. Szóstemu przydzielają własny dom, w nadziei, że to go uspokoi. Mężczyzna jeszcze bardziej postanawia dowiedzieć się, jak trafił do osady i jak stąd uciec. Już następnego dnia w kawiarni dochodzi do eksplozji, a szóstka zostaje oskarżony, że wina za nieszczęście z kelnerką leży po jego stronie. Przed śmiercią dziewczyna zdążyła powiedzieć szóstce o pewnych wieżach, do których trzeba uciec, żeby znaleźć wyjście. Kolejna próba ucieczki dla szóstki kończy się tym, że na pustyni ratuje go pewien mężczyzna, przedstawiający się jako jego brat. Jednak mimo to, że chłopak jest przekonany, że to oszustwo, nazywa go szaleńcem i zarzuca mu odrzucenie bliskich. Fałszywy krewny zabiera szóstkę do swojego domu, gdzie wszyscy bardzo się cieszą z jego widoku i udają, że znają się od wieków. Zdałem sobie sprawę, że szóstka nie chce przyjąć do rzeczywistości. Brat namawia go, aby odwiedził psychiatrę. Okazuje się, że szóstka jest doskonałym kierowcą autobusu, co daje mu szansę na ucieczkę, kiedy będzie ku temu okazja. I taka okazja nadarza się też bardzo szybko. Razem z bratem szóstka prowadzi na wycieczkę ludzi i kieruje autobus w miejsce, gdzie stoją przezroczyste sylwetki wież. Jednak tam znajduje się tylko stary, zardzewiały kotwicz. Brat szóstki, jakby przypadkowo, wygrywa wycieczkę na wakacje z rodziną. Mężczyzna domaga się, żeby jechać z fałszywą rodziną. Szóstka znów wspomina wieczór z normalnego życia i przypomina sobie, jak zaprosił Lucy do siebie do tego domu. Podczas rozmowy mężczyźnie staje się jasne, że dziewczyna pojawiła się nie bez powodu i została wysłana przez firmę, z której tego wieczoru zwolnił się Mike, żeby szpiegować go. Cała rodzina razem z szóstką jedzie do kurortu, ale okazuje się, że nie ma tam żadnego morza, tylko małe oddzielne baseny. Ale nie można nazwać tego w ogóle wyjazdu bezowocnym. Brat przyznaje szóstce, że faktycznie jest fałszywy i nawet nie wie, czy to jego rodzina. Sam chętnie poznałby prawdę i uciekł stąd, ale bardzo boi się o swoje życie. Pomimo zapewnień szóstki, że wszystko będzie dobrze, jego brat ginie po krótkim czasie, a sam buntownik trafia do kliniki psychiatrycznej, gdzie leczą takich gadatliwców jak on. Dwójka wzywa do siebie buntownika i nakazuje mu pracować z tajnym agentem oraz jego najlepszym pracownikiem. Rozumiejąc, że to pułapka, szóstka pyta, dlaczego mu ufają. Dwójka wyjaśnia, że w ten sposób będzie mógł dowiedzieć się więcej o działaniach chłopaka, ale on w zamian będzie mógł znaleźć tych, którzy śnią o swoim poprzednim życiu.
Partner szóstki pokazuje pierwszego podejrzanego, nauczyciela w lokalnej szkole. Aby zbliżyć się do niego i dowiedzieć się, czy śnią mu się sny, szóstka musi też pracować jako nauczyciel do spraw nadzoru i donosów. W sypialni dwójki jego żona ciągle śpi. Okresowo lider wkłada do jej ust kolorowe tabletki, ale pewnej nocy, zwolniwszy całą ochronę, podaje czarne substancje, od których kobieta się budzi. Ona z radością obejmuje męża, a on gości ją w najsmaczniejszym dla niej konwencie. Rozmawiając, obaj zdają sobie sprawę, że przebudzenie może być bardzo krótkie. Szóstka wychodzi na śledztwo ze swoim partnerem i instalują kamery w domu nauczyciela. Kiedy ten się budzi i zauważa, że go obserwują, rozumie, że teraz zostanie wysłany do tunelu, miejsca, do którego trafiają wszyscy nieposłuszni. Jedynym ruchem ręki mężczyzna pozbawia się strachu i wszystkich problemów. Szóstka wymaga od partnera odwiezienia poszkodowanego do szpitala, a zostawiając go na progu szpitala ukrywają się, żeby nikt nie dowiedział się, co było przyczyną takiego zranienia. Dwójka również zauważa kamerę w swoim domu i nalewa żonie kieliszek wina, od którego znów zasypia. Lider usuwa urządzenie do śledzenia, próbując dowiedzieć się, kto je zainstalował. Na podwórku domu taksówkarza pojawia się ogromna aleja, w której nie widać dna. Takie aleje pojawiają się w osadzie, gdy żona dwójki budzi się, aby spędzić chwilę ze swoją rodziną. Dwójka pyta swojego tajnego agenta, czy zauważył, że szóstka spotykał się z jego synem. Po tej rozmowie dziewięćset dziewięć szybko odjeżdża do swojego domu i nie zauważając, że w jego furgonetce ukrył się numer trzysta trzynaście, czyli pielęgniarka ze szpitala, pokazuje szóstce zdjęcia, na których jest sfotografowany na dachu jej domu. Domyślając się, że mężczyzna to tajny agent, prosi, żeby trzymał się od niej z daleka, żeby dziewczyna nie stała się kolejną ofiarą systemu. tysiąc sto dwanaście przychodzi właśnie do dziewięćset dziewięć i okazuje się, że mężczyznę i chłopca łączy długoletnia tajna przyjaźń. Szóstka wchodzi do pokoju w nieodpowiednim momencie i wymaga od partnera zaprzestania obserwowania pielęgniarki. W przeciwnym razie opowie o wszystkim, co właśnie zobaczył. Dwójka wzywa swojego syna na rozmowę, a ponieważ chłopak jest już przerażony sugestiami, słyszy w słowach ojca sugestie, doprowadzając się do paniki, przychodzi do dziewięćset dziewięć z nożem. Ten nie stawia oporu, odwracając się plecami, aby przyjacielowi było łatwiej zrobić to, co potrzeba. Szóstka znajduje syna dwójki i wymaga od niego, aby powiedział, gdzie zabrali pielęgniarkę. Chłopak rozumie, że buntownik może go wydać i opowiada mu o tunelach. Zgadzając się pomóc szóstce dostać się tam pod pretekstem więźnia. W tunelu mężczyznę czeka straszne zjawisko, ale budzi się znów w swoim łóżku, jakby nic się nie stało. Dwójka wzywa najbardziej aktywną uczennicę szkoły i pyta, czy to ona zainstalowała kamery w jego domu. Aby nie przestraszyć dziewczynki, daje jej lody, ale po chwili waflowa tarta ląduje na ziemi, a szpieg jest zabierany czarnym samochodem ciężarowym. Na następny dzień szóstkę czeka niespodzianka. Na ekranie telewizora informują go, że nadszedł czas, aby znaleźć idealnego partnera. W osiedlu działa system, który pozwala na wybór kandydatek zdalnie, a następnie wybranie odpowiedniej duszy towarzyszącej.
Najpierw szóstka udziela wywiadu, w którym opowiada o sobie, a następnie przegląda wiele dziewczyn na ekranie. Wśród kandydatek szóstki zauważa dziewczynę z poprzedniego życia, tę, z którą spędził ostatnią noc tylko w osiedlu. Lucy całkowicie straciła wzrok i zupełnie nie pamięta Majka. Taksówkarz zaprasza szóstkę, aby pokazać mu Lej, nie zauważając, że jego córka jeździ na rowerze tuż obok. Porządny mieszkaniec osiedla myśli tylko o tym, że trzeba donieść gdzie trzeba o pojawiającej się dziurze. Podczas gdy firma zbiera się do stołu, dziewczynka wychodzi na ulicę i jeździ w stronę Leja. Lucy dokładniej ta, kim się stała. Wprowadza do niego surowicę miłości, która pozwala im obu stworzyć silną parę. Dwójka zauważa zakłopotanie pielęgniarki i rozumie, że dziewczyna naprawdę czuje coś do szóstki i nie jest to wywołane genetycznym preparatem. Na co lider proponuje dziewczynie pozbyć się rywalki, jednak ona odmawia. tysiąc sto dwanaście. Znajduje tabletki, które ojciec ciągle podaje swojej matce. Chłopak prosi pielęgniarkę, aby sprawdziła, co zawiera ich skład. Informuje go, że jedna z tabletek to silny środek nasenny, druga powoduje halucynacje, a trzecia ma zupełnie nieznany skład. Szóstka zaczyna podejrzewać, że co noc go gdzieś zabierają i dzieje się tym z pielęgniarką. Gdy tylko wygłasza te słowa, jego oczy się zamykają, a do pokoju wchodzą ludzie w białych kombinezonach. Mężczyznę przewożą do szpitala, gdzie ta sama przyjaciółka, medyk, wstrzykuje mu preparat powodujący uczucie zakochania. Szóstka potwierdza swoje pragnienie poślubienia Lucy, choć wie, co spowodowało jego uczucia. Przed osiedlowym kościołem gromadzą się wszyscy mieszkańcy w oczekiwaniu na ceremonię. Podczas gdy zebrani czekają na pannę młodą, do szóstki podchodzi pielęgniarka i ponownie mówi mu o surowicy. Mężczyzna jednak jest zdecydowany na ślub i prosi przyjaciółkę, by zostali przyjaciółmi. Pielęgniarka postanawia wykorzystać ostatnią szansę i całuje chłopaka. Lucy, mimo że nie widzi, słyszy szeptanie ludzi i wszystko rozumie. Dziewczyna ucieka w stronę pustyni, a szóstka próbuje ją dogonić. Dziewczyna przyznaje, że ich spotkanie nie było przypadkiem i ona pamięta swoje stare imię i swoje stare życie. Dwójka wysłał ją tutaj, aby złamała serce niepokornemu szóstce. Taksówkarz stoi na krawędzi kolejnej wory i chce się rzucić, aby wreszcie przestać winić się za to, co stało się z jego córką. Szóstce udaje się jednak przekonać przyjaciela, ale przegapia chwilę, gdy Lucy krok po kroku schodzi do przepaści. W tym momencie gdzieś w Nowym Jorku Mike idzie ulicą, a na jego oczach wybucha jego własne mieszkanie, gdzie czekała na niego prawdziwa Lucy. Docierając do mieszkania, chłopak dowiaduje się, że, że nikt nie przeżył. Szóstka przychodzi do domu dwójki, żąda, by ten wyszedł i odpowiedział, zaśmieje się jego ukochanej. Podczas gdy jeden szóstcy krzyczy, stojąc przy bramie, drugi, opierając się o samochód, obserwuje wszystko z boku. Dwójka daje synowi klucz do szafki z tabletkami i proponuje chłopcu spędzić dzień z matką. Mężczyzna próbuje wytłumaczyć synowi, że nie może obudzić żony na zawsze, ponieważ osiedle to jest dziełem jej umysłu, a w nim dzieje się to, co widzi ona we własnych snach.
Szóstka budzi pielęgniarkę i odpowiada na jej pocałunek, który miał miejsce przy kościele. Dziewczyna wypędza chłopaka, mówiąc, że nie jest jeszcze gotowa, a on znika, postanawiając nie denerwować przyjaciółki. Jednak po kilku godzinach szóstka pojawia się u pielęgniarki w pracy i zaczyna paplać o tym, co się stało z Lucy, jakby wcześniejsza sytuacja nie miała miejsca. Także taksówkarz odgania szóstkę, mówiąc, że nie chce już z nim walczyć. Wróciwszy do domu, chłopak zauważy, że ktoś, kto podszywa się pod niego, był w pokoju i zostawił tam nie tylko przewrócone rzeczy, ale także notatkę na lustrze. Mike idzie do pracy, ale jego przepustka okazuje się być już nieważna. Ściska kartkę i prosi o przepuszczenie go bez niej. Szóstka siada do taksówki, żeby wyjaśnić u przyjaciela, gdzie mieli okazję się pokłócić i w tym momencie zauważa swojego sobowtóra niedaleko kościoła. Między mężczyznami wybucha bójka, a nowa szóstka żąda zniszczenia dwójki za wszystko, co mu zrobił. Dwójka odchodzi z willi pieszo, co zupełnie do niego nie pasuje, zrzucając po drodze drogie akcesoria i marynarkę. Wchodzi do lokalnego sklepu i prosi sprzedawcę o zapalenie papierosa, co od dawna jest zakazane na osiedlu. tysiąc sto dwanaście staje się matką i spędza z nią cały dzień. Chłopak próbuje zrozumieć, dlaczego matka wybrała sen zamiast bycia z nim i argumenty, że to dla jego dobra, nie przekonują go. Szóstka przychodzi do drugiego, który wychodzi ze sklepu, ale ten twierdzi, że jest tylko sobowtórem lidera, więc nie ma się czego bać. Jednak zauważcie, że drugi szósty lider wyraźnie zmienia się po twarzy. Mike schodzi do piwnicy, do rzemieślnika, który może wymienić mu przepustkę i rozpoznaje w nim sprzedawcę ze sklepu na osiedlu. Obaj mężczyźni coś czują, ale żaden z nich nie może zrozumieć, skąd się znają. Żona dwójki spaceruje po trawniku, a w tym czasie na ulicach znowu pojawiają się wory. tysiąc sto dwanaście prosi matkę o możliwość wyjazdu w inne miejsce, ale ona mówi, że jest to niemożliwe i lepiej dla niego pozostać na zawsze na tym osiedlu. Nie wytrzymując, kobieta przyznaje się do prawdziwego świata. Mogą wrócić tylko ci, którzy się tam urodzili, a ich syn to owoc jej wyobraźni, który może istnieć tylko w jej rzeczywistości. Chłopiec odchodzi na pustynię i wyrzuca klucz do sejfu z lekami, myśląc, że jej matka nie będzie miała więcej leków, zostanie wtedy z nim. Druga szóstka przychodzi do chłopca i pyta go o ojca, podawając się za prawdziwą szóstkę. Chociaż chłopiec rozumie oszustwo, mówi mężczyźnie, gdzie szukać dwójki. Zmieniwszy zdanie, chłopiec idzie szukać klucza zakopanego w piasku. Drugi siedzi w kościele. Gdy druga szóstka znajduje go tam, mężczyzna próbuje wyjaśnić cel stworzenia osiedla. Jego zdaniem w prawdziwym świecie jest zbyt wiele brudu i okrucieństwa, a jemu udało się stworzyć kąt, w którym ludzie są wolni od wad. Druga szóstka planuje pozbyć się lidera, ale jego protoplasta przekonuje go, że wtedy staną się niczym lepsi od tych, którzy ich trzymają w niewoli. Szóstka łączy się ze swoim alter ego i odchodzi, zostawiając dwójkę, by kontynuować walkę. Znaleziony klucz tysiąc sto dwanaście wraca do matki.
I kładzie ją spać. Chłopiec jeszcze raz pyta, czy kiedykolwiek będą mogli być normalną rodziną. I otrzymując odpowiedź, która go smuci, podejmuje ostateczną decyzję. Mike'owi udaje się dotrzeć na piętro, na którym znajduje się centrum zarządzania mieszkańcami osiedla. Rzemieślnik, który przyszedł razem z nim, widząc na ekranie siebie w postaci sprzedawcy, patrząc na twarz Mike rozumie, że to wszystko jest jego dziełem. To on donosił władzom o wadach wszystkich pracowników firmy, po czym znikali. Podchodząc do okna, Mike widzi osiedle i siebie stojącego na chodniku. Macha do siebie, ale szóstka widzi tylko przezroczyste sylwetki budynków. W osiedlu pojawiają się nowe domy i nowi mieszkańcy, którzy nie pamiętają, skąd przybyli. Za Mike'iem wysyłają samochód, aby przetransportować go do ważnej osoby. Jako kierowca chłopiec widzi swojego starego przyjaciela taksówkarza, który oczywiście nie wie, że się znają. Dwójka decyduje się przestraszyć szóstkę, aranżując mu poważną chorobę, która zagraża życiu. Mike przyjeżdża do biura pana Curtisa, którego żona siedzi na kanapie w stanie obłędu. Curtis okazuje się liderem osiedla drugiego. Para spędziła wiele lat na badaniu ludzkiej podświadomości, dzięki czemu byli w stanie zgromadzić równoległe osobowości ludzi w jednym miejscu i wpływać na nich za pomocą umysłu. Kobiety, które były wcześniej uzależnione, traciły chęć do zakazanych substancji, a ci, którzy prowadzili niemoralny tryb życia, przekształcali się w godnych członków społeczeństwa. A najważniejsze, dlaczego powstało osiedle, to ich syn. Nie mogąc mieć dziecka w rzeczywistym świecie Curtisowie postanowili stworzyć go w swojej podświadomości. tysiąc sto dwanaście wchodzi do sypialni matki i biorąc poduszkę w ręce, kończy jej cierpienie. Kiedy dwójka dowiaduje się o tym, co się stało, szuka syna, aby dowiedzieć się, co się stało. Czeka go kolejny szok. Syn także skończył swoje życie. Po pogrzebie syna dwójka zastanawia się, kto teraz powinien zająć ich miejsce. Stawia warunki pielęgniarce. Zatrzymać poważną chorobę szóstki, ale tylko wtedy, gdy podejmie obowiązki jego żony, poświęcając wszystko w rzeczywistym świecie. W osiedlu pojawia się coraz więcej dziur i szóstka prosi dwójkę, aby wypuścił ludzi, ponieważ życie tutaj jest niemożliwe. Curtis przyprowadza Mike'a do kościoła, gdzie siedzi jedna z parafianek, Sara. Dziewczyna wyraźnie dawno straciła zmysł, ale gdy podnosi głowę, chłopiec rozpoznaje w niej pielęgniarkę, która w osiedlu wygląda znacznie lepiej. Tłum zaczyna skandować porzucone przez dwójkę słowa i teraz wszyscy czekają, aż szóstka zajmie miejsce lidera. On i jego towarzyszka pielęgniarka będą zarządzać osiedlem, a dzięki ich marzeniom życie w nim znów się poprawi. Dwójka zaciska granat w zębach i ciągnie zawleczkę. W Nowym Jorku Curtis obejmuje żonę, która zamierza przygotować mu jego ulubione koperty. Szóstka, stając się drugim, już nie chce wypuszczać wszystkich na wolność. Teraz jest pewne, że najpiękniejsze i najbezpieczniejsze życie dla ludzi może być tylko na tym osiedlu. W tym momencie serial się kończy. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.